Hej, ja jestem Ghoulyash. Mnie już pewnie niektórzy znają, a to jest test nowej kamerki. Jak widać, się zaopatrzyłem. Yy, od razu ostrzegam, że kamerka ma od razu wbudowany mikrofon, który też przy okazji chciałbym stestować, więc z góry przepraszam za jakość dźwięku. A skoro już mam kamerę, to wiecie, co to oznacza. Nie! Nie będzie dzisiaj żadnych sucharów. Yy, jak widać, kupiłem kamerę yy, na stronie komputronik kropka p l. Jest, jakby kogoś to ciekawiło, to jest to Multimedia Webcam C A jeden dziewięć zero dwa Fresno H D. Czy widać? No, coś widać. No, w każdym razie... Boże, ja się stresuję. Tak wyglądam. I od dzisiaj możecie się spodziewać, że będziecie oglądać to yy, na najbliższych materiałach. Yy, na dzisiejszym prototypie jeszcze nie, bo jeszcze nie miałem tego, ale na następnych to owszem. Także bądźcie gotowi i właściwie nie mam, nie wiem, co miałbym wam przekazać. Po prostu trzymajcie się i hej. Ale się, ale się nagadałem.